Nic, tylko szybko wyprzedzić. Ach, udało się. No i pierwszy fant. Koszyczek zanętowy. Eco Fishing. <laughs> Trzydziestka. No polmos, polmosik. Drugi fancik kopnięty polmos. Taka sytuacja. Dzisiaj w rękawiczkach. Mam pierwszą monetkę, ale nie mogę jej doczyścić w rękawiczkach. Co to takiego jest? Dajcie chwilę. Umyję ją w wodzie. No i wpadło pięć groszy. Musiałem potrzeć o kamień, żeby dopatrzyć się, co to jest. Tak była zalepiona. dziewięćdziesiąty rok. Pierwszy rok tłoczenia chyba naszych współczesnych pieniędzy, jak dobrze pamiętam. No dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Ja dzisiaj znajduję się na Przeczycach, Jezioro Przeczyckie, jeśli dobrze pamiętam, <laughs> wymawiam. Gdzieś tam usłyszałem, że poziom wody opadł. Ja mam trochę czasu, jadę zobaczyć. Zobaczymy. Na razie co? Wpadło pięć groszy i koszyczek zanętowy. Nie wiem nawet, gdzie tu były kąpieliska, ani nic. No, podjechałem w jedno miejsce, pochodzę, poszukam. Też tam są z tyłu wędkarze, najwyżej ich dopytam, gdzie tu kiedyś były jakieś kąpieliska. No ale już monetka wpadła, więc może coś tu się podzieje. To widzimy się przy następnym dołku. No, sygnał osiemnaście dwadzieścia, błyskę daje. Widać, trochę tu poleżała. Trzeci fant i drugi wędkarski. Więc no jestem na pewno na miejscu wędkarskim. Zobaczcie, jaka nagle plaża się tu zrobiła. Przypuszczam, że do linii tych krzewów były, była woda, więc może być tego więcej. Ale tutaj te kamyczki ułożone. No nie wiem, szukam dalej. No chyba będę musiał kąpielisk poszukać, bo teraz znowu ciężarek. Czwarty fant, trzeci wędkarski. No i znowu ciężarek. No jeszcze parę kroków. Tam dalej podejdę, zobaczę, jest jakby bardziej płasko, może tam była jakaś plaża i, i muszę się poinformować lokalsów, gdzie, co i jak kurde, tu się odbywało. No i ktoś łowił na metodę. Ach, no i taka sytuacja. Ciągle wędkarstwo. Nic, wyjdę trochę płycę i zobaczę. Jak nie polmos, to ciężarek. Ciężarek, ciężarek, polmos. Ciężarek, ciężarek, polmos. Jedna monetka. No typowo wędkarska miejscówa. Przyszedłem ze pięćdziesiąt metrów bieżącej plaży i... Oj, dobra, nie poddajemy się, to na pewno, ale trzeba zmienić miejscówkę.
Zobaczcie, sygnał. Nie wiem, czy widać. Idealna jedynka. Normalnie mówię jedyneczka. Mówię kopię, no kopię, folii się spodziewałem. Ale to nie folia. Kamień. Magnetyczny kamyk pewnie jakiś. No na wykrywaczu jeszcze nie miałem. Taki leciutki. Jeszcze specjalnie poszedłem go opukać, żeby sprawdzić, co to jest, nie? Jedyneczka. Mam, mam drugą monetę. <laughs> Grosik z dziewięćdziesiątego piątego roku. Albo szósty. A, mniejsza z tym. Ale kurczę, no. Dobra, już nie narzekam, nie komentuję. Sam sobie wybrałem to miejsce. No ale wracam do tych wędkarzy dopytać się, gdzie tu były kąpieliska, bo nie znam tego jeziora w ogóle. A prezentuje się no majestatycznie, nie? Po drugiej stronie jakieś kempingi. Tam jest zapora. A tutaj trafiłem ewidentnie na wędkarski raj. No ja już spakowany w aucie. Tam będzie i ten wędkarz powiedział mi, że tu nie było żadnych kąpielisk. Przyjechałem, <laughs> hej, kawał drogi. Czekajcie sekundkę, chcę wam coś pokazać, bo kawał drogi i zobaczcie, co wychodzi. Co wychodzi. Jeden wielki śmietnik. Tylu ołowi jeszcze nie wyłowiłem. <laughs> Nie wyłowiłem, nie znalazłem. Czekajcie, muszę posprzątać po sobie. O. Ach, nawet ołowny. Myślałem, że to biło na kolor, a gnie się w palcach. Twarde, ale się gnie. Dobra, zmiana miejscówki. Widzimy się. Gdzie? No za chwileczkę zobaczycie. No i nowa miejscówka. Jestem na Pogorii, na Trójce. Wiatr wieje, ale tam jeden kolega, metaloposzukiwacz. Tam kolejny. <laughs> Dołączam się, ale może jeszcze wejdę do wody. Wiem, że to nie jest miejsce dziewicze, <laughs> ale może coś się uda znaleźć. Zacząłem przy pomoście. Widzę, że tutaj śladów kolegi nie ma. I grosik wpada. Pierwsza monetka. dwa dwadzieścia trzy, dwa dwadzieścia dwa. No mega. Czysty, równy sygnał sześćdziesiąt jeden. Daje Leszka. <laughs> Drugi fancik. Wsówka do włosów, ale widać, że tu leżała dużo. Ktoś szukał chyba. Jeżeli ktoś tu szukał, to na pewno miał dyskryminację albo nie kopał. No nic, szukamy dalej.
No chodzę już chwilę i wpada mi dwa grosze. Porozmawiałem tutaj z jednym kolegą. Znalazł cztery euro i czterdzieści groszy. Ale widzę po jego śladach, no nie pochodził dużo całej plaży. No więc zobaczymy. A może jeszcze do wody wejdę. Zobaczę. No głęboko było. <laughs> Kurczę. Kolejny grosik. Zatrzymał się tutaj przejeżdżający na rowerze. Można być kolega w Irlandii opowiadał, że poszukiwał i super wyniki. No ale tutaj u nas niestety prawo takie, że nie mogę sobie pochodzić za historią bez pozwoleń. Dobra, bawię się dalej. No i wszedłem do wody, jestem pod pomostem. Pierwsze co, podkładeczka. Pierwszy złomik. Zakładam rękawice. No i bawimy się dalej. Ostatnia nadzieja w wodzie. Powiem wam, chodzę już długo w tej wodzie. Jest też tu kolega, ale to już taki profesjonalista. siedem lat, mówi, połowów ma w wodzie, w piance chodzi ten. Kolega poszedł tam za molo. Ja poszedłem z tej strony. Cisza, głusza, parę kapsli. Teraz jakieś takie dziwne kółeczko, ale to miałem żelazny sygnał. I nie wiem, czy to wykopałem przypadkowo, czy nie. Kopię już wszystko, bo mało co dzwoni. Żelazo, nie żelazo. Ale jeszcze chwilę i będę kończył powoli. No naprawdę w wodzie tragedia. Znaczy tak wysprzątane elegancko. Na niebieskim pokażę. Sóweczka do włosów. Dzisiaj druga. <laughs> Jedna na plaży. O, się rozwala. No nic, trzeba będzie kończyć, więc chyba powoli będę wychodził. Przed chwilą wyszło trzy razy po pięć groszy. Nie nagrywałem. A teraz kapselek. To co fajne nie nagrywam, a kapsel nagrywam, no. Wiatr się zerwał, w sumie wieje cały dzień. Ja już tu wiele godzin, bez efektów, no grosik. Jeszcze grosik wleciał. Już kiedy mówiłem, że chyba będę już kończył. Skończyć nie mogę, ale chyba już się będę brał powoli, bo człowiek już zgłodniał. Tu mam jakiś wysoki sygnał. Może na żywo coś. Sito odwrotnie. <laughs> Zobaczymy, czy mi się uda to na raz podjąć. O, strasznie w tym miejscu pod molem jest muliście pod piaseczkiem.
No nie widzę nic tutaj żelaznego, stalowego czy innego kolorowego. To sprawdzamy jeszcze raz. Niekopnięte. Tak zawiało, że aż mi kaptur na kark <laughs> się zasunął, aż się wystraszyłem. Sprawdzę, czy kopnięte. No chyba. Chyba nie. Jest. Zobaczcie, co mnie tu oszukiwało. Czekajcie, bo nie widzę, co wy widzicie. Oj, dobra, nie zobaczę, bo rękawicą nie włączę. Kapselek Kup Łomże. Taki napis, ale szkiełko tu widziałem. Gdzie ono jest? A tu jedno szkiełko i jeszcze jedno szkiełko. O, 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 bo mi dołem wyleci. Bo mi dołem wyleci. Ale się motam chaotycznie. Jeszcze ten wiatr. Dwa szkiełka i kapselek. Ale No i tak, ja już na parkingu, ja już przebrany. Pokażę wam tylko, co jeszcze udało mi się dzisiaj znaleźć. Pogoria woda. Same śmieci, szesnaście groszy i jakaś kuleczka. Pogoria plaża, kawałek puszki, kapsle, zrywki i sześć groszy. No a na Przeczycach pełno śmieci, folii i wędkarstwa. Pełno ołowi, no i polmosów. <laughs> No i tam udało mi się szesnaście groszy wyciągnąć. No cały dzień spędzony, no kurczę, naprawdę, Pogoria dwie godziny, nie, przepraszam, Przeczyce dwie godziny, tu na Pogorii dwie godziny po plaży, trzy godziny w wodzie, siedem godzin <laughs> zabawy. Na dziś to tyle, widzimy się.